Cześć, witam was w pierwszym odcinku z gry Armored Warfare. W dzisiejszym odcinku zamierzam sobie po prostu pograć. Jako tak na pierwszy odcinek myślę, że zagramy i P V E, i P V P. Moim czołgiem Sheridan. Niedawno, niedawno jakby tutaj przyszłem do tej gry, tak? Więc, więc po prostu dlatego są czasami takie lagi. M sto dziewięć bitwy P V P. W środku jeszcze sobie zobaczę. Zobaczę cały czas. To co jest właśnie głupie w tym, to to, że patrzę, mam dziesięć tysięcy pięćset, tak? Jak te trzy nowe budynki dojdą, to będzie, wiecie, po prostu coś w stylu pych, pyk, pyk i pyk, nie? Zobaczymy, czy nie mamy żadnych ulepszeń, chociaż wydaje mi się, że ten pojazd już ulepszyłem na maksa, oprócz tego portretu i tego, a co to jest, to nie wiem. Nie kumam. Możecie mi napisać. Chodzi mi o ten... O, Al... Chwilę. Al Atasi, czy coś takiego. Ten portret w sumie... Oj, tam później zobaczymy. Zobaczę, co to jest tamto za te dwanaście tysięcy. Jeżeli tak, jeżeli to będzie coś ciekawego, to, to wtedy sobie... Średni, tak, to wtedy sobie to kupię. To jest dosyć specyficzny, gdyż jest to taki troszeczkę pojazd wsparcia. On tutaj jest jako czołg lekki, czy... Chyba muszę do drzewka mojego wejść. Jest w tym, czy w tym? Chyba w... Nie wiem. Tak, ale to jest chyba czołg lekki. No i to, co się wydaje tam czołg lekki, no to głównie ma jakieś tam słabe działko, niezłą prędkość i słaby pancerz. Ten zaś ma bardzo ciekawe działo, gdyż działo za, bardzo wolno, wolno strzela, wręcz jak w jakichś, kurczę, niszczycielach czołgów czy czymś takim, ale zadaje za to potężne obrażenia, czasami nawet pięć tysięcy, kiedy siły Narodowej Armii Patriotów wtargnęły do spokojnego miasta, zapanował wszędzie straszny chaos. Musi się nieźle wytężyć, musi się nieźle wytężyć, wytężyć, aby zapewnić uciekającym cywilom osłonę i zorganizować kontratak. Skoro to są jakieś siły narodowej patriotów, no to czy mi się chce? No nie wiem. Stalowy Wilk, tak się nazywa ta operacja. Jest jakaś tam lekka fabuła, chociaż ona bardziej mnie,
Ładuj P K!
mnie no odciąga.
Samą porę, czarna kompanio. Siły Narodowej Armii Patriotów zamierzają zrównać z ziemią miasto. Musimy przystąpić do kontrataku.
No to nie kumam.
Staramy się chronić cywili na zamku, ale obserwuj też drogę ewakuacyjną.
No nie kumam, skoro jest to narodowa... Nie wiem. Fabuła, je... fabuła jest, ale nie jest to jakaś taka, wiecie, mega ekstra fabuła. Kurka wodna, te lagi. Zginę za chwilę od botów. No to są... O, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Zbliżają się do Przedostań się tam i kryj nasze tyły, czarna kompanio.
Słabo. Tutaj tak różnie one wchodzą. Czasami są naprawdę takie po pięćset, a nawet...
Identyfikuj cel.
Nawet po sześćset, a czasami jest... No czterysta czterdzieści cztery, wcześniej było dwieście trzydzieści dziewięć. Chwilę, czy ktoś z was gra w tą grę? Znaczy tak bardziej, bo jestem ciekawy tych B M P, nie? Pojazdy są w sumie, jakby są nowsze wersje, które do dzisiaj służą w Rosji. Wow, jakie działko. Jaka wyrzutnia rakietowa, nie działko. Mm, służą do dzisiaj w Rosji, ale kurczę, one się wydają w tej grze jak takie wielkie mamuty, które, które mają małe działko i też no nigdy tym, ty, ty, tym typem pojazdów nie grałem i ciekawe, czy on rzeczywiście ma te, tą zdolność amfibii. Czy można się nim na przykład utopić? No gdyby się można było, to by było dosyć absurdalne, ale to jest chyba gra jeszcze w becie, nie? Jakby ta gra mnie aż tak bardzo, aż, aż tak bardzo nie interesuje, więc, więc tam nie sprawdzam. Bardzo rzadko ludzie dobijają tutaj pojazdy, no bo wiecie, na przykład patrzcie, ja strzelam za, za pięćset, no i ktoś strzela za sto pięćdziesiąt siedem, no to może zostawić tą pestkę i, i po prostu strzelić. Strzelić, strzelić w jakiś inny cel za większe obrażenia. W ogóle mamy zniszczyć blokadę na drogę, na drodze. Utrzymaj, aha, już. Zniszcz czołgi na blokadzie dróg, aha. Ale... Leopard jeden. <laughs> Ciekawy budynek. Nie wiem po co, ale... Po, po co chcę, mam, po co mam do niego strzelać za to osiem, żeby zdobyć to osiemdziesiąt H P, skoro, skoro ja mogę strzelić na przykład w takiego Sheridana i, i strzelić za jakieś pięćset, nie? Sobie użyję, kliknę E. Albo, albo za czterdzieści. Jeszcze nie trafiając. Super mocny B M P jeden. Zwalcie go, bo nie chcę. Gram z obrażeniami. Nie mam czasu, żeby to sprawdzić specjalnie, gdyż za kartonem jest jakiś...
Tylko jeżeli wciśniecie H, nie wiem czy to widzieliście, to patrzcie. Włączają się wam światła. Tutaj to tak bardzo, bardzo słabo, bo świetla czterdzieści cztery, no. Akurat tutaj strzeliłem, bo no bardzo tak słabo to oświetla. Tutaj, no patrzcie. Jest tam bardzo taka mała zmiana.
Działy N A P przed bramą zamku.
Ja nie chciałem <laughs> kupić.
Czarna kompanio, broń cywili! Potrzebujemy jeszcze tylko kilku minut, aby się upewnić, czy cywile są bezpieczni. Następnie możemy przygotować kontratak.
Boty są bardzo tak głupie i czasami są naprawdę tak idiotyczne, bo wiedzą, że ty tam jesteś, no bo się ustawiają, nie? Ale wyjeżdżają na ciebie tyłem. To jest idiotyczne, ale no to są boty, tak? No i boty zawsze są zdecydowanie głupsze niż gracze. Nie wiem, jak ten koleś go widział, ale być może z tego miejsca widać. Rzeczywiście. Kurka wodna, cały czas jakieś... Ale w sumie to... Widzicie, bardzo długi reload tego jest. Mam pod E mam przyspieszenie, pod G mam y, takie granaty dymne, coś takiego. No i trzysta dwadzieścia dwa, trzysta trzydzieści dwa H P. Poszły. Bardzo dużo gra tylko tutaj. I ja na początku myślałem, że ten tryb, no tam zagrałem dwie bitwy i takie, no fajnie. Problem jest taki, że ja gram dosyć wcześnie, bo najczęściej od dziesiątej do jedenastej. I jeszcze wtedy aż tak dużo osób nie gra. Yy, więc no trudno na P V P czasami znaleźć taki, no, jakiś meczyk, tak? Więc zamiast czekać dwie minuty, wolę wejść już tutaj. Użyjmy sobie tego. Schowajmy się tu. Macie go wystawionego na ostrzał. Niszczcie go, witam.
Było blisko. Odparliśmy dzisiaj atak bez ofiar cywilnych. Całe szczęście, ekstremiści nie mają broni nuklearnej.
Już?
Fajny w ogóle zamek, nie? To bardziej wygląda jak jakiś taki, taki mur. Tylko taki, wiecie, mm, o długości pięciuset metrów na szerokość trzysta metrów. I to jest cały ten zamek. No ale w sumie mm, nie powinniśmy tam wjeżdżać, więc... Więc no, może tak być. Chociaż te cutscenki jakby na końcu wyglądają trochę słabo. Zobaczymy, jak tam wypadłem na tle teamu. Pewnie słabo, bo ja tutaj dobrze nie gram. Mm. Zrobiłem trzydzieści pięć, chyba że mam premię. Nie mam premii, mam standardowe. Yy, nagrody mam jakieś, mam tutaj jakieś niebieska gwiazda. Wow, zdobyto najwyższą reputację w udanej misji P V E. I wygraną misję P V E zakończona bez strat żadnych sił własnych. No to, to troszeczkę takie słabe, bo w sumie chociaż nie wiem, dziesięć asyst, obrażenia dwa, czterysta czternaście, znaczy to nie wiem, o co tutaj chodzi, bo tu są i tu są obrażenia, być może nie kumam. Yy, drużyna, wow. Czyli cztery tysiące siedemset siedemdziesiąt dwa, dziesięć asyst, pięć zniszczonych czołgów, dwanaście razy podświetliłem kogoś, yy, zabi-, yy, zabić, haha, czyli tutaj ile zabiłeś członków mm, załogi jakby pojazdów przeciwnika. Zniszczony, czyli tutaj zniszczone moduły, no i tutaj jest yy, zdobyta reputacja. Szczegóły. Tak to wszystko wygląda. No i serio zaklinowało się. Czyli gdzie tutaj? O, można, można escape'em. Pum, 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 pum. Sobie weźmiemy w sumie M sto dziewięć. Nie chcę robić tych paru meczy. Niech dzisiaj będzie taki dwudziestominutowy odcinek. Te dwudziestominutowe odcinki bardzo często, wiecie, się transformują w takie, nie wiem, czterdziestominutowe. No i to jest już troszeczkę niefajne. W sumie to jest bardzo niefajne. Hmm.
Bardzo, bardzo niefajne coś tutaj jest. Zobaczmy dealerów. Hmm. Chyba, żeby zrobić te drzewka, albo musisz po prostu bardzo dużo grać, albo kupić W Z za jakichś tych. No jak takie plany, to ja na pewno chciałbym pójść tym, ale właśnie te B M D troszeczkę się boję, chociaż no Bradley cztery, no bez wątpienia to jak na razie Wolfie ma najlepsze pojazdy. Otóż Wiesel, ta linia jest tak przerażalnie O P, że nie chcę, nie chcę, nie chcę w nią iść. Szczerze najbardziej mi się podobają tego goździka. Tego goździka zobaczyć, szczerze. Ja nie mogę. Jestem ciekawy, nie, goździka chyba już wyekspiłem albo mi się wydaje. Nie wiem. I bardziej ta artyleria jest straszliwie fajna. Też dosyć niedawno pokazywali te, te, te filmy. No, dla was to jest prawie trzy tygodnie po... Ja to nagrywam trzy tygodnie przed tym, jak wy to widzicie, więc mo-, mamy troszeczkę pewnie inne newsy. Ale nie mogłem się powstrzymać, by gadać o głupotach. W Wocie jest ta, ta, ten serwer, taki piaskownica i, i pokazano te nowe te, te artylerii, kurczę. Bardzo podobne w sumie, oprócz chyba nie ma tego, mm, nie ma tego, tego, że jak wystrzelisz artylerią, to po tym, to potem ciebie widać, ale obrażenia są małe. To, to w ogóle ma tak ogromną lufę. M sto dziewięć. No dobrze, gdzie by się tutaj ustawić? Gdzieś pewnie na jakimś... Przecież tutaj nigdy nie gram artylerią. Ewentualnie trochę się cofnąć gdzieś tutaj. I w ogóle mają w, w przeciwnym tak, mają goździka. I chyba tylko goździka. Miejmy umiejętności, kurczę, tutaj w ogóle nic, kompletnie nic nie widać. Ej, naciskałem E, lol. Naciskałem, to się... Nie, no to nie wiem, co się stało. Hmm. Tutaj by mnie może nie spotnęli, co?
O, mam fajny ostrzał na tą drugą tu. To jest ten cholerny kamyk. Nie lubimy cholernych kamyków. Kurczę. To, to, to. Serio, kamyk wszystko zasłania. Uuu, Sheridan tutaj robimy. Fiat na plerski. Się zrozumieć jego logikę. Tak, ale dobrze. Jestem wykryty. Zgaduję, że nie dlatego, że, że arta, tylko dlatego, że... U, arta też jest jasno wykryta. Chyba próbowała zrobić kontrarty. No, tak trochę słabo. Mm, chcę przynajmniej zobaczyć, gdzie ona mniej więcej jest. Jest gdzieś tu. Dlatego chcę, żeby wiedzieć, żeby wiedzieć, gdzie na tej mapie można fajnie stawać. Żeby nie, nie, no będzie słabe i tyle. Tak szczerze. Nie wiem po prostu, gdzie się ustawiać tą artu. Tamte, tamta, o, ale lak. Kurczę, ja naciskam E, jaki koleś w ogóle. Dziwię, czemu nie skręcam, ja naciskam E. A dlaczego? Lol. <laughs> Dobra, może są oni gdzieś w jakimś innym miejscu? Bardzo fajnym dla artylerii, no nie wiem. Troszeczkę takim jeszcze gorszym są, ale może pan typek będzie wyspotowany, więc możemy zobaczyć. L A F trzysta i T sześćdziesiąt dwa. Tylko te liczby, tak, czyli T sześćdziesiąt dwa i tak dalej, były spowodowane. Gdzie mam? Tutaj tylko mam long. Tam nie mam, serio. Były spowodowane rokiem produkcji. T dziewięćdziesiąt, bo lata dziewięćdziesiąte to się tak przynajmniej słyszałem, a na pewno tak było w, te, w przypadku T czternaście Armata. Ale czy w przypadku innych też, to już nie wiem. T czternaście Armata był rok dwa tysiące czternasty.
No nie wiem, czy to będzie mądre. Jak widać nie. Patrz, ja mam na tej artylerii lekko większy reload niż na tym lajciku. W ogóle biją nas strasznie, bo na tej jakby autostradzie mieliśmy sytuację świetną, ale jestem szczerze tutaj pierwszym czołgiem, który w ogóle jest przed nimi. No teraz spotnie ich ten, ten pojeździk, no ale spotnął tylko tą tylko lawa. Nie, spotnął tego, tak, lawa sto pięćdziesiąt, z tym, że tego Myrs, Merst chyba, nie wiem. Nie wiem, jak tu się czytać. Aha, Żalo S. No to najgorszy mecz artylerią w moim życiu w Armored Warfare. I naciskam, kurde, F zamiast, dobra. Mam to gdzieś. O! Tak, to chyba moje jedyne obrażenia były. Podobno ten żalo jest świetny. Nie chcę... Sorki, sorki i jeszcze raz sorki. Ale wracając, podobno żalo jest bardzo dobrym pojazdem. Jeszcze raz sorki, jeszcze raz sorki i jeszcze raz sorki. Ja sobie właśnie tym... Chciałbym właśnie po pierwsze kupić tą wuzetkę, czy ona jest na tam piątym poziomie u Chińczyków, żeby odblokować ich drzewko. A po drugie chciałbym odblokować tego Żalo. Znaczy no kupić, no bo odblokować. Ło. Serio on pojechał na tego... No, no. Ja bym zrobił troszeczkę inaczej niż jechać za kolesiem, który ma pięć H P, ale... Spoko, zawsze rozumiem, no. No wjeżdżasz na trzy pojazdy, tak? Z czego jeden ma pięć H P, drugi ma dwieście, a trzeci gdzieś tam uciekł, który miał około sto. A no jeszcze jeden ma, ma trzysta. Co robisz? Jedziesz za tym, co ma pięć. Troszeczkę niezrozumiałe to dla mnie było. Samo niezrozumiałe było to, co robił tamten koleś, ale... Ale spoko, no. dwadzieścia minut, więc myślę, że możemy się pożegnać. To takie słabe bitwy w porównaniu do tego, co robiłem całkiem niedawno.
Znaczy to Sheridanem, bo nie, no niewyobrażalne te boty zostały pokonane. Zaś w tej artylerią to my byliśmy niewyobrażalnie pokonani. Mm. No dobrze. dwadzieścia sześć, czyli słabiej. Obrażenie tylko osiemset. Ale no w porównaniu do drużyny całkiem nieźle. Dobra, jeszcze sobie zobaczę tych dealerów. I pokażę wam moje plany co do Wolfie. Tak. Mm, po pierwsze goździka chcę zobaczyć, czy go już nie było. Ja serio go nie mam. Jeszcze, aha, nie mam serio goździka. Really? Aha, bo tak ogólnie obecnie sobie uznałem, że będę grać Sheridanem i M sto dziewięć. O F, O F już zrobiłem, mogę sobie Leo... Leo, Leo kupić, ale mam mało kas, no i milion mam więcej, tak, ale nie chcę jak na razie, no a później jak już te dwa zrobię, to Starships plus goździk. A teraz takie moje szybkie plany na, na drzewko tutaj te. Yy, jeżeli chodzi o te, te pojazdy premium, to no... Jeżeli będą jakieś promocje, tak na przykład jak teraz za tam jednego tego dolara, no to pewnie, że coś tam zrobię. Coś tam sobie kupię. A zaś tutaj, no... Jak mówię, jak na razie te pojazdy mnie na piątce nie interesują. Interesuje mnie obecnie najbardziej szczerze Akacja. No i szczerze chyba te trzy pojazdy. Też jako taką pierwszą dziesiątkę, którą chciałbym zrobić, to by był... Hmm, ten Centauro. To jest fajna linia. Te, te, te kołowce mi się podobają. Jak na razie no tego, tego nie chcę. To bym normalnie od razu poszedł robić, ale boję się, że zanim... No na pewno, jak dojdę do tego Wiesela jeden, to... Uh-huh, to wtedy już będzie tak mocny nerw tego pojazdu, że nie ma, nie ma, nie ma co w ogóle mówić. Coś tutaj, no... Nie mam takich ogólnych planów, po prostu chcę sobie w miarę prosto iść. T siedemdziesiąt, te pojazdy chcę na pewno. Tak, do T czternaście armata. Co jeszcze?
A reszta to tak mówię, no tutaj kupię tego, później tego. Myślę, że tak właśnie od tego, jak w World of Tanks od szóstek zaczyna się już takie prawdziwe moim zdaniem granie. Tutaj od piątek, tak no bo patrzę, czterysta osiemdziesiąt to kosztuje. Zaś piątka od razu prawie dwa miliony, więc jak będę mieć większość tych czwórek, no to wiecie, no to patrzę jaki przeskok, no to zresztą tutaj też dwa miliony, cztery miliony, cztery miliony, sześć milionów, sześć milionów osiem, no to są ogromne przeskoki moim zdaniem. Będę mieć tę większość już tych czwórek, to wtedy, to, to wtedy jakby zdecyduję, no jaką linią chcę iść, jakimi liniami y, chcę iść, bo ja będę najpewniej podczas robienia jednej linii robił dwie. No dobrze, ale to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. I zapraszam was po więcej. Pa, pa! A i tak ogólnie to nie wiem, czy to mówiłem, ale to był pierwszy odcinek z tej gry. Pa!